Chwała Tobie, Chryste.
Kochani, wczoraj był dzień świętowania, radości, dzisiaj też, ale dzisiaj i cały ten tydzień to jest czas na dziękowanie przede wszystkim. Wczoraj w tej radości, czasem w stresie, jak trzeba było coś przeczytać, jak ktoś się denerwował, no i cały ten dzień od rana taki uroczysty, można było zapomnieć. Mam nadzieję, że nikt nie zapomniał podziękować Panu Jezusowi po przyjęciu Komunii Świętej, ale gdzieś mogliśmy w tym, w tym, w tej całej radości zapomnieć o tym, po co to wszystko jest. Ale dzisiaj, jak już emocje opadły i cały ten tydzień, chcemy dziękować tak świadomie za to wszystko, co dostaliśmy. Ksiądz Jacek prosił na nabożeństwie, żeby słuchać czytań. Jak tak patrzę się, rozglądam na niektórych, to różnie to było z tym słuchaniem chyba. Kto słuchał? No rodzice słuchali. Tak? To jak się nazywał bohater pierwszego czytania, które ksiądz Jacek przeczytał? No prawie dobrze. To jeszcze Abram wtedy. Rzeczywiście później Pan Bóg zmienił mu imię na Abraham. Abram. Dobrze. Ktoś wiedział jeszcze poza Olkiem? Dziewczyny? Wiedziałyście? No, no, to dobrze, bo wy tu jesteście blisko, to was widać. Słuchajcie, i Abram, jesteśmy trochę podobni do tego Abrama, tak sobie myślę. Abram zostawił wszystko, co miał. No, pod tym względem to nas bije na głowę. Ale zostawił wszystko, co miał, całe swoje życie, swój dom, takie poukładane życie i poszedł za Panem Bogiem, bo Pan Bóg mu obiecał, że mu będzie błogosławił, że będzie się nim opiekował, że będzie przy nim czuwał, że będzie go bronił, że będzie mu, że obdarzy go wielkimi darami. I Abraham uwierzył Panu Bogu, Abram wtedy, i zostawił wszystko i poszedł za nim. Wyszedł z domu. Co dzisiaj zrobiliście, żeby tu przyjść? Wyszliśmy z domu. Wyszliście, wszyscy wyszliśmy z domu. W jakimś sensie jest to podobne do Abrahama. Oczywiście my do tego domu wrócimy za chwilę, ale wyszliśmy z tego domu nie bez powodu. Wyszliśmy wszyscy z tego domu dzisiaj po to, żeby się tu razem spotkać, żeby powiedzieć Panu Bogu, że tak, rzeczywiście chcemy, żeby nam błogosławił.
Bo On nam obiecuje dzisiaj dokładnie to samo, co obiecał Abrahamowi. Może inaczej by to powiedział dzisiaj do nas. A to jest dokładnie to samo. Przyjęliście Pana Jezusa do swojego serca i On wam obiecuje dzisiaj, że wam będzie błogosławił. Czyli, że będzie się wami opiekował, że będzie z wami w każdej sytuacji, że zawsze możecie na Niego liczyć. To, co mówiliśmy też wczoraj trochę. I my, jakby odpowiadając na to Boże błogosławieństwo, tutaj jesteśmy. To jest pierwsza rzecz i pierwsze podobieństwo między tymi czytaniami dzisiaj, ale jest jeszcze Ewangelia. I ja myślę, że jeśli chodzi o tą Ewangelię, to chciałbym, żebyśmy dzisiaj w tym dniu sobie podziękowali za sakrament pokuty, który był w sobotę, przed niedzielą jeszcze. Co to jest sakrament pokuty, to wam nie trzeba tłumaczyć. Natomiast zanim się pójdzie do sakramentu pokuty, to trzeba zrobić co? No ale zanim się wyspowiadamy, dobrze. Zanim pójdę do spowiedzi, to co trzeba zrobić? Proszę? Ale jak się nazywa ta modlitwa? Wojtek. No i bardzo dobrze, bo już się wystraszyłem, że będziemy musieli się cofnąć do pierwszej klasy. Rachunek sumienia trzeba zrobić. Co to jest rachunek sumienia? Kto tam tak tymi obcasami intensywnie przeszkadza? Co to jest rachunek sumienia? Dziewczyny. Marika. No nie chcę wiedzieć, że nie wiecie. Wiecie, wiecie. Co to jest rachunek sumienia? Olek. No właśnie. Ale nie tylko grzechów, bo jak robimy rachunek sumienia, to trzeba sobie też pomyśleć o tym, co dobrego się zrobiło. Żeby nie było tak, że tylko co, wszystko co złe. Ale rachunek sumienia polega rzeczywiście na tym, że muszę sobie przypomnieć grzechy. Czyje grzechy? Swoje. Moje. Nie sąsiada, ani nie kolegi z ławki, ani nie koleżanki z klasy. Moje grzechy. Trochę dzisiejsza Ewangelia nas Pan Jezus upomina, bo my tak lubimy czasem e, przypominać sobie grzechy, ale właśnie nie swoje, tylko cudze.
No bo ten kolega z klasy, to on to się źle uczy, on pyskuje, on przeszkadza, albo ona, on jest taki, on jest taki, a nie inny, a ja to jestem jaki? Najczęściej doskonały, idealny i święty prawie że. Tak? A rachunek sumienia nas trochę sprowadza na ziemię, dlatego taki ważny jest rachunek sumienia, bo rachunek sumienia, y, otwieram książeczkę i tam te pytania wszystkie, które dotyczą y, tych grzechów, dotyczą mnie. Czy ty rozmawiałeś na mszy świętej na przykład? A nie on. Bo on mi przeszkadzał, bo on mnie zagadywał. Ale w rachunku sumienia nie będzie pytanie o niego, tylko będzie pytanie o mnie. Dlatego Pan Jezus mówi, czemu widzisz drzazgę, czyli coś malutkiego w swoim, w oku swojego brata, a nie widzisz, że w twoim oku tkwi wielka belka. Że to ty tak naprawdę czasem powinieneś się uderzyć, jak to mówi się, w piersi i powiedzieć sobie, że to rzeczywiście też czasem jest trochę mojej winy. Chcemy dzisiaj dziękować za sakrament pokuty, za ten rachunek sumienia, bo w ten sposób Pan Jezus uczy nas spojrzenia na siebie, uczy nas spojrzenia na siebie w prawdzie, żeby zobaczyć, jaki jestem naprawdę. Bo powiedziałem też, że rachunek sumienia to nie są tylko grzechy. Najczęściej się przypominamy sobie grzechy, ale trzeba sobie też na rachunku sumienia przypomnieć o tym, co dobrego zrobiłem. I dlatego najlepiej robić rachunek sumienia codziennie, żeby wieczorem sobie uklęknąć, przeżegnać się i pomyśleć, minął cały dzień, co ja dobrego w tym dniu zrobiłem. A potem, gdzie nawaliłem? Co jest moim grzechem? I w ten sposób ja wiem o sobie, jaki ja jestem, co muszę ja zmienić, co muszę ja poprawić. A w drugim człowieku to powinienem widzieć przede wszystkim to, co dobre. Nie krytykować to, co złe. Rachunek sumienia tego nas uczy, za to dzisiaj dziękujemy. Oczywiście, kiedy klękamy u konfesjonału, to Pan Jezus sprawia, że te grzechy nasze, jeżeli je szczerze wyznamy, jeżeli zrobiliśmy ten dobry rachunek sumienia, to Pan Jezus sprawia, że te grzechy nasze Są odpuszczone, tak jakby ich nie było. I znowu musimy przyjść za jakiś czas, bo tacy już jesteśmy. Ale myślę, że im dłużej będziecie się spowiadać, im dłużej będziecie robić rachunek sumienia, tym dłuższa będzie ta lista rzeczy dobrych, które zrobiłem każdego dnia, a krótsza będzie ta lista grzechów, których trzeba się wyspowiadać. I o to chcemy prosić Pana Boga również w czasie tej mszy świętej, żeby zawsze jak robię rachunek sumienia, to zawsze dłuższa była ta lista dobrych rzeczy, a ta lista druga coraz, coraz krótsza.